Siema, z tej strony Wlocz, widzimy się w kolejnym odcinku z naszego kochanego Total Warka. I powiem szczerze, że teraz się głowię, bo tu możemy zaatakować, zniszczyć ich. Co oni tu dają? Tylko łuczników mogą werbować. To jest pusta osada. Ja bym to zdobył, splądrował. Natomiast głowię się co dalej, bo szczury mogą to zająć, a ja bym chciał to wybić. A szczurów się inaczej chyba nie da wybić, bo one w ruinach potem i tak przeżyją.
For clan honor.
Dobra. Nasi sojusznicy się, widzę, pomału ogarniają. Nam chyba jest ostatnia tura Konfederacji, dokładnie. Ale to coraz ładniej wygląda. Już nasze budowle, a nie jakieś orkowe. Tfu na nich. Nasze góry. Tu jeszcze nie nasze, ale będą nasze. Zobaczycie. Mamy tą urazę, więc de facto... To byłeś ty?
Anad.
Ano byłeś ty, będzie trzeba się przebijać. Jaki tu jest garnizon? To jest stolica. Stolica regionu. No, trzeba większej armii. I chociaż jedne mściciele czy coś. Na razie to kolejna tura. Już minuta minęła gadania mojego. Ponad nawet. O, z Midlandem się dogadali. Czyżby Konfederacja zaraz była? Bo oni lubią tak. Pokój, Konfederacja i naparzanko. Gdzie ty lecisz tym tanem? No, biorą, biorą, denerwują te wampiry, no. Po co ja się pytam? Po kiego grzyba? Po kiego wam to?
Parszywy smród robactwa wypełnia to miejsce, panie. Nie ryzykuj utraty władzy z powodu skawenów. Podejmij działania, które powstrzymają szerzenie ich kłamstw pośród twoich ludzi.
Uuu. Te. Zrobimy tak. Kolejny level.
Ha ha!
Czy jeszcze jedną turę będziecie robić?
Wy możecie bodajże rekrutować, więc nie przegapimy tej okazji, będziemy rekrutować.
Grow restless.
Lokalnie zwerbujemy... Inaczej, może najpierw światowo zrekrutujmy. Jedne mściciele, bo to podstawa, a lokalnie tych panów. No dużo ich nie zrekrutowaliśmy. To może... Nie, dobra, trzeba te katapulty jednych tych. Ja w tej prowincji mam... A, tych mam już. Co jakbym to na trzeci rozwinął? Machnąłbym trzeci poziom tego, to byłoby szybko, no. Dobra. Technologia, jeszcze jedna tura, dobra.
Aye.
Ty już nie musisz mówić nic. A nasz lider to jest, dobra. Muszę sprawdzić, jakie zadania mamy. Bo nie pamiętam. Tak. Nie, czekaj, może coś mamy lepszego, bo 10. poziom, tak? O. Zaraz, bo ktoś dzwoni. Ale o, Wielki Król, dokładnie. To się przyda, to daje dobre bonusy. Dobra, widzimy się za chwilę, bo mam telefon. Jesteśmy z powrotem. I co ja teraz tu robiłem? Tu mamy zadania, topór. Gromadź hajs. Da się zrobić, bo nic nie będziemy budować po prostu. W następnej turze tylko machniemy tych zabójców masowo. Technologia się akurat zrobi, to pójdziemy w przychody. A te urazy? Kurde, nie, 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 nie. Pod surowym wzrokiem Walai, hrabia elektor z Ostermarku, poprosił krasnoludzkich inżynierów o wzniesienie potężnej fortecy i zapłacił im 2 pensy za mało. To skandal. Złup Ostermark, aby odzyskać pieniądze. Splądruj region. Dwa pensy odzyskamy. Przynajmniej wiemy, jaka jest waluta, pensy. Natomiast <laughs> złoto 20 tej przysięgi. I tak, muszę zaiwaniać tutaj Ostermark. Tak, jedziemy tu. Ja pewnie zdobędę to i to. Pójdę zrabować tamto i tyle.
Dobra, nie ma co czekać, lecimy chyba kolejną turę, czy coś miałem jeszcze ogarnąć?
It is time.
Się też rekrutują.
Send me to vengeance.
Ciebie miałem ogarnąć, miałeś zburzyć tą wiochę.
Wipe out the trespassers. Attack!
I kontynuują oblężenie.
Fight them!
To ma mury, to mi się nie podoba. Dobra, no to tak. Kolejna tura. Mam nadzieję, że tu się nic nie zrespi, zresztą mamy niby armię, znaczy garnizon. To ja wiem, że ja oblegam. Nie musicie mnie A, to wydarzenia na świecie i o to chodzi, dobra. Kurde, ta armia wróciła tam. Jak dobrze pójdzie, to zdążymy ich wybić, zanim zrekrutują sobie kolejną armię. Tak mi się wydaje. O, to byłoby zarąbiste, ale musimy w hajs iść.
I must fulfill my Slayer oath.
Jesteś surowy, super.
To war.
A gdzie jesteś ty?
I declare war on them!
A, ty tutaj siedzisz, kolego, spoko. Nic nie masz, nic nie masz. Nie, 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 nie. W sumie jak jesteś tutaj, dajesz to. Spaczenie -1. To już będzie -2. Chodzi, żeby to spaczenia nie było. Mono by nam jeszcze przeszło, nie daj Boże. Nie, zaraz, to będą dwie armie, bo ta stoi obok osady. Niedobrze. A ty masz wojnę z nimi w ogóle, kolego?
Dawi from another hold arrived.
Tak, ale ty masz też z tymi, to nie będziesz chciał ruszyć.
I hunt.
Nie ciebie chciałem. W ogóle poprawiają nam się relacje. Dobrze.
Onward. And what can the Dawi do for you on this fine day?
Ty nie chcesz.
Anad? And what can the Dawi do for you on this fine day?
Ty może byś chciał? Chcesz! Dobrze, to tak. Wyznaczymy ci cel i potem machniemy konfederację z tobą.
Powtórzę. Lecisz tego atakować. Dobra, widzę już, o co ci chodzi. Tak, lecisz tego atakować. Gdzie jest... O, tu jest nasz krasnoludzki kolega.
What? I do not trust your clan, so speak and be done.
A, bo ja nie chcę ze Złotym Zakonem i tymi krasnoludami drugimi walczyć. Dobra, walić ich. Dobra, osada, tak? Żadna z tych. Ale tu chyba z budowami można rozbudować. Dokładnie, bo ja chyba wtedy anuluję wszystkie. Niestety tak. Dobra, inaczej. Tutaj w takim razie machniemy hajsy. A tu jest... Nie, nie, nie. Wróć, tu jest drewno. No ja tego nie zauważyłem. Więcej hajsu będzie z handlu. Dobra, ten ład chyba już się ogarnie. To możemy wrócić do planu zarabianie. Tylko zobaczmy, co tu jeszcze daje minus. Podatki, wydarzenia. Jakie wydarzenia? Te wydarzenia. Dobra, tu już daninę dajecie. Też już jest lepiej. To może w sumie danina. Wy nie macie żadnego edyktu, a wy też daninka. Ale co to za spaczenie skawenów, ja się pytam. Czy oni musieli coś zrobić, że na sąsiednie prowincje je rozprzestrzeniają, co mnie niepokoi trochę. A ty? Ty nic nie masz.
Bring them!
Dobra, żeby nie przeciągać, to trzeba może cięcia zacząć robić, jak myślicie?
Summon me if you dare.
Dobra, tu jest wyniszczenie wampiryzmu.
Mamy 4, a miałem tymi ruszać dalej. Dobra. Jeszcze turę muszę czekać. I za 3 koła. A tam będzie miasto do rozbudowania teraz. O, ci się postawili, to niedobrze. Bo poza miastem znaczy, że tam jest 20 jednostek minimum. Ale dobrze, bo się zaczęli naparzać orkowie. Chodźcie, że idziecie nie na Drakulę, tylko na tamtych ziomków naszych. O, ci się też przestali lać.
Yes.
Dobra, daj tych łobuzów. Koniec. Koniec tego dobrego. Tu będzie trzeba karczmę machnąć szybko. Ile wy się jeszcze buntować będziecie? Trochę. Jakie ja mam cele w ogóle? Rozdziału mi chodzi. Zdobyć jeszcze dwie osady, ta? Niedobrze. To zaraz się stanie. Dobra, czyli trzeba zbierać hajs po prostu. I się nie ruszać za daleko. Czyli 100% to kopania i może ja zrobię cięcia tak naprawdę, bo będę teraz skipać tak naprawdę każdą turę. Nawet nie ma co czekać. Jedziemy dalej. Dobra, wy uciekacie. To uciekajcie. Jeśli Lamazara ucieka. Godzisla Mazara. Turo było boom. To mi się nie podoba. Boom mi się nie podoba. Tam jest duża armia.
I am the High King. I will hear you beg now.
Wojna czy pakt o nieagresji? Nie, śmierdzi szczurem. Jak to się śmiał zając chyba ostatnio. Nie, myszą tam było. Śmierdzisz myszą.
Możecie proszę tych naszych tych załatwić? Proszę. Dziękuję. Idźcie tam ich zabić. Ruszymy z drugiej strony za chwilę. Sorry, ale to?
To war!
Na logikę nawet mi powiem, że tam to bardziej pasuje.
Aye, grudges will be settled. The axe thirsts for war.
Szczury też mogą tunelami podziemnymi łazić, więc trzeba ostrożnie to wszystko ogarniać. Duże jest to spaczenie, trzeba je szybko zniszczyć. Dobra. To. I to rozbudujemy.
To battle! Destroy them!
Jak idzie to oblężenie? Dobra, daj jeszcze jeden taran, jedną tą.
Ready axes!
Tu wroga nie widzę żadnego. Ci mieli biec, a plądrują.
The council is disappointed.
Rada jest zawiedziona, powiadasz, szczurku. No to niech wasza rada będzie zawiedziona.
Ah, to die in battle.
Well, yes, but actually no.
I am the Slayer King.
Yep, you are Slayer King.
I'm not gonna die standing here.
Podejść tu. Jeszcze trochę możesz podejść. A dobra tam, co ja będę się zajmować tak. A mój Boże. Dobra.
Nie!
Onward to death.
Nie, kurwa, a!
Aye, I'll move.
Schrzaniłem, chciałem zasadzkę ustawić.
Karak Kadrin weeps.
Dobra, walić to. Trudno się mówi. Będziemy tam iść. Co, chyba dzisiaj już nie będzie żadnej bitwy, bo tak. Tu mam nadzieję, że nas nie zaatakują, tu się ufortyfikujemy, w obóz przejdziemy. Tutaj zaś tych oblegamy, nie będziemy szturmować, chyba że coś się stanie. No i tak samo tak naprawdę. Musimy zebrać te hajsy. 3 tury trzeba poczekać tak naprawdę. No dajesz, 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 szybko to. Przewiń mi. O, tam jest zielony prorok! Że tak się zaśmieje gwałt. Ej, a może ludzie będą chcieli sojusz? Lecisz jak najszybciej, jak najdalej. Tylko tyle. Dobra, to daję hajs, to to rozbuduj. Dobra, poczekajmy te 3 tury, potem będziemy rozbudowywać i w ogóle.
Drang! Attack!
Ile tam będzie do tracenia, żeby zaczęli tracić? Jeszcze trochę.
Wipe out the trespassers! We mark another grudge.
A dobra, tam machnij kolejne te.
Destroy them!
Następnej machniemy w sensie kolejne te maszyny oblężnicze.
Time for a reckoning.
Musi być ile? 50%, dobra.
For clan honor. Moving!
Chyba że lekko przejdziemy, bo zaraz plądrowanie.
Shoulder axes, lads. We move.
Teraz tak. Albo to.
As the High King commands.
To daje 0 nam hajsu.
The throng agrees.
Albo to. Myślę, że to będzie lepsze w tym momencie.
What?
Prowokujemy ich może, żeby się do nas ruszyli. Ci w tym czasie przyjdą.
Wrócicie, żeby was rozbudować, ale zbieramy na tych. Z czystej ciekawości, ile hajsu będę miał, jak zacznę plądrować?
It is time. Aye, but the axe of Dargo demands blood.
Kusząca propozycja.
Very well. This may work. Yes, my oath is intact.
Plądruj. Co mi tam szkodzi? Tego też w sumie mógłbym na opartego plądrować.
I declare war on them.
Dobra, machnij za pamięci, to przerzucimy to dalej.
Ready axes!
Koniec.
Thank them!
Kontynuuj oblężenie. Gdzie tam jakieś... A to... Walić. Pozbieramy, bo się opłaci zebrać te 10 tysięcy. 5 tysięcy co prawda tracimy wtedy. On ucieka, niedobrze. Aj, karamba. Jak ci się będą naparzać, to już idą tutaj. Dobrze, marszem, marszem im tam. Specjalnie oni to zrobili. Nie ryzykuje się tego gniewu, bo on jest bardzo często bardzo srogi. Że ja przynajmniej mam to szczęście, że co chwilę jest.
Die!
Drań, zanim coś on nam zrobi.
The Slayer in me seeks death.
Do zasadzki jest ile potrzeba. Zresztą całe po głowie się.
Forwards! Beards in belts. Arcane winds under control.
O, i ty możesz awansować, super, dobra. Damy tobie ranę. Byś mógł zabijać takich, jak tam będą iść. Niedobrze. To korci, ale nie.
For the wisdom of Valea.
Boli mnie to, że nie możemy ulepszyć tych osad, ale... No nie, nie możemy po prostu, no. To się źle skończy dla nas. Bo potrzebujemy te 10 koła zebrać w końcu. Musimy też zadania powykonywać też. To nam striggeruje coś innego jeszcze. Aha. Mówiłem, że dwie armie są. No dobra. Ej, halo! Nie aż tak. Dobra, zobaczmy szybko, co mieli. No nie, no to da się wygrać, bez przesady. Mieliśmy gorzej już. Dobra. Trzeba tryhardzić. Trzeba. Rozbijemy ich armię. Zajmiemy im stolicę i machniemy konfederację z tamtymi.
A potem trzeba wszędzie machać żyrokopterki. Żyro, żyro, żyrokopterki. Dobra, no i myślę, że zakończymy jednak ten odcinek w tym momencie. Taki krótszy będzie. A tą bitwę rozegramy. Ale w następnym odcinku, bo w sumie będzie dość długa, bo mają posiłki jeszcze. A zasadzka w sumie przez nas nie była aż to rozgrywana. Zwłaszcza, że byliśmy w trybie obozu i nas zaatakowali. Powinno ewidentnie niszczyć zasadzki. Ale oni zawsze w trybie. Te szczury zawsze w trybie zasadzki atakują. O, widzicie? Ja mogą się wszędzie tu rozstawić. Rozstawią się, ja wam powiem gdzie. Tutaj i tutaj. A my będziemy iść stąd pewnie. Tutaj. I tu nas zaskoczą, tak. W okrążenie. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. W tym będzie to już wszystko. Przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu, klikaniu w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z filmami i streamami. Hejo!